dwadzieścia dwa tysiące sześćset osiemdziesiąty czwarty rok przed apokalipsą. jedenaście tysięcy pięćset dwudziesty pierwszy po objawieniu. I C czterysta osiemnaście. Mgławica spirograf. Czarna skrzynka, zapis myślowy dowódcy statku pościgowego R T czterysta. Pojazd kartelu nie odpowiada na komunikaty. Echo dociera jednak do ścigacza przez dłuższy czas, po czym ucisza się nagle, zostawiając na radarze całkowitą pustkę. Doskonale wiem, co to oznacza w przypadku tuliańskich statków. Pokonuję odległość mniej więcej sekundy świetlnej i docieram do ostatniego punktu odbicia sygnału. Tak jak przypuszczałem, pojazd nagiął czasoprzestrzeń, przenosząc się w inne rejony I C czterysta osiemnaście. Takie krótkie skoki do paru minut świetlnych zawsze zostawiają pewne spektrum rozciągające się sferycznie na przestrzeni wielu kilometrów. Wymagają dostarczenia olbrzymiej energii i gdyby w próżni rozchodził się dźwięk, towarzyszyłby im rozrywający bębenki huk pękającej materii kosmosu. Ale spektrum jest ciche i zimne, przejrzysto lśniące. Nie do końca wiadomo, w jaki sposób Tulianie osiągnęli taki stopień myśli technicznej. Na własnej planecie dalej toczą wojnę, używając zakrzywionych patyków, jednak ksenoantropologia przypuszcza, że to efekt mocno zakorzenionej tradycji plemiennej. Rozlega się wznoszący dźwięk. Zapalają lampki awaryjne. R T czterysta wibruje jak oszalały. Wstrzykuję sobie hydroksyzynę i zaraz uspokajam się. Ach, z przejrzystymi strefami jest jeszcze jeden problem. Paradoksalnie czasem coś opuszcza horyzont zdarzeń powstający przy przeniesieniu. Czujniki kadłuba wskazują, że w tym wypadku były to mikronowe cząstki niklu z gwiazdy centralnej H D trzydzieści pięć dziewięćset czternaście. Potwornie trudne do wykrycia, śmiertelnie niebezpieczne. W roli lektora Michał Ślusarczyk.